Ajax Louisa van Gaala to jedna z najlepszych drużyn lat dziewięćdziesiątych. Trener bez większego doświadczenia stworzył zespół oparty na wychowankach akademii, który sięgnął po Ligę Mistrzów. Zapraszam na podsumowanie pracy van Gaala w Amsterdamie. Przed sezonem dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dwa Ajax stracił dwa ważne ogniwa, Richarda Witschge i Jana Woutersa. Mimo to Leo Beenhakker zanotował udany początek w Eredivisie. Dlaczego więc stracił pracę we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego? Jedna z wersji mówi, że szatnia Ajaxu była w rozsypce i pewna formuła już się wyczerpała, a druga, że przebierał nogami, czekając na ofertę z dużego klubu zagranicznego. Ciężko jednoznacznie stwierdzić, która wersja jest bardziej prawdopodobna. Faktem jest, że dostał pracę w Realu Madryt, ale oficjalnie dopiero cztery miesiące po odejściu z Ajaxu. Tak więc niekoniecznie we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego był już myślami w Madrycie. W Amsterdamie natomiast rozpoczęły się poszukiwania nowego trenera. Faworytem kibiców był Johan Cruyff, a nie Cruyff, bo tak się poprawnie wymawia jego nazwisko, o czym przekonuje jego syn w filmie nakręconym trzydzieści lat później.
My name is Jordi Cruyff.
Szanse na wyciągnięcie Johana Cruyffa z Barcelony były niemal zerowe. Zresztą prowadził już Ajax i to z sukcesami trzy lata wcześniej, a w tamtym momencie chciał kontynuować swoją misję na Camp Nou. Postawiono więc na dotychczasowego asystenta Beenhakkera, Louisa van Gaala, który zaliczył epizod w Alkmaar jako pierwszy trener. Znał jednak doskonale Ajax, bo oprócz bycia asystentem Beenhakkera pracował przez kilka lat w strukturach akademii. Nowy trener preferował ustawienia cztery trzy trzy i trzy cztery trzy, co wiele nie odbiegało od pomysłu Cruyffa, jednak Van Gaal miał bardziej analityczne spojrzenie na futbol. Mniej też cenił improwizację, czy jak kto woli samowolkę na boisku. Stawiał na automatyzmy zarówno w fazie ataku, jak i bronienia. Ponadto wdrażał nowatorskie, jak na tamte czasy, metody treningowe. To przyniosło efekt już w pierwszym sezonie, gdy Ajax wygrał dwumecz z A C Torino w finale Pucharu UEFA dzięki większej liczbie bramek zdobytych na wyjeździe. Mistrzostwa kraju jednak nie udało się odzyskać, bowiem o trzy punkty lepsze okazało się P S V Eindhoven. Van Gaal miał świetne rozeznanie co do potencjału wychowanków akademii. Umiał ich wdrażać do pierwszego zespołu, tak jak to zrobił z Edgarem Davidsem podczas swojego pierwszego sezonu na De Meer Stadionie. Ponadto potrafił wypatrzyć perełki w innych klubach. Taką był dziewiętnastoletni Mark Overmars, który przyszedł do Amsterdamu w lecie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego z Willema Twee Tilburg. Młodzian miał docelowo zastąpić na prawym skrzydle szykującego się do wyjazdu zagranicznego Briana Roya. Takie były przynajmniej plany. Życie jednak pokazało, że Overmars, mimo że prawonożny, najczęściej grał w Ajaxie na lewej flance. Początki Overmarsa w Ajaxie nie były łatwe. Pierwszy sezon upłynął mu na wdrożenie się w taktykę Van Gaala. Mimo to notował przyzwoite liczby. Jego talent eksplodował na dobre w kolejnych rozgrywkach, w których zanotował dwanaście bramek i dziewięć asyst. Dzięki byłemu zawodnikowi Willema Twee już nikt nie pamiętał o Roju i fali krytyki, jaka spotkała zarząd, gdy odchodził do słabeusza Serie A Foggi Calcio. Podobnie jak Overmars w sezonie dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy do Ajaxu przyszli też ofensywny pomocnik bądź napastnik fińskiego Mylly Kosken Jari Litmanen, Ronald de Boer wracający do Amsterdamu po półtorarocznym pobycie w Twente oraz utalentowany pomocnik Clarence Seedorf z drużyny młodzieżowej. Jako że był to dopiero początek budowy wielkiego Ajaxu i pierwszy pełny sezon Van Gaala, to do klubowej gabloty trafił jedynie Puchar Holandii po rozbiciu Heerenveen sześć do dwóch w finale. Przed startem rozgrywek dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery do klubu wrócił Frank Rijkaard z Milanu, a lukę w ataku po niespodziewanym odejściu Dennisa Bergkampa do Interu mieli wypełnić dwaj Nigeryjczycy, Finidi George i Nwankwo Kanu. Tak samo jak w przypadku Roya, sprzedaż Bergkampa wywołała wściekłość fanów Ajaxu. Nie ma się co dziwić, bo Bergkamp dwa razy był wybierany piłkarzem roku w Holandii, a w jego miejsce przyszli dwaj zupełnie nieznani gracze z Ligi Nigeryjskiej. Co gorsza, do Interu w pakiecie z Bergkampem odszedł też defensywny pomocnik Wim Jonk, a rok wcześniej Aron Winter zamienił Ajax na Lazio. Winter, podobnie jak Jonk, mógł grać jako defensywny pomocnik. Van Gaal akceptował taką, a nie inną politykę kadrową klubu, która jest w zasadzie niezmienna do dziś. Wyszkolić albo tanio kupić, by później drogo sprzedać. Tak czy owak aprobował ruchy kierownictwa, przez co obrywało mu się w mediach. Numer dziesięć po Bergkampie przejął Fin Jari Litmanen. Dycha na koszulce w ogóle mu nie ciążyła. Ba, strzelił trzydzieści cztery gole w trzydziestu ośmiu meczach, licząc wszystkie możliwe rozgrywki. Jego zespół odzyskał Mistrzostwo Holandii w sezonie dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery, a on sam został wybrany piłkarzem roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego w Eredivisie. Atak atakiem, ale jak wiadomo, tytuły wygrywa się obroną. W całym sezonie ligowym Ajax stracił zaledwie dwadzieścia sześć bramek. Dlatego warto w tym miejscu docenić postawę bramkarza Edwina van der Sara i jego kolegów z bloku obronnego, Danego Blinda, Sonnego Silooya i Franka de Boera.
W lecie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego Van Gaal dołożył do zespołu środkowego obrońcę Sparty Rotterdam Winstona Bogarde, a ponadto kilku zawodników z drużyny U dziewiętnaście, między innymi Patricka Kluiverta. Efekt finalny był rewelacyjny. Ajax przeszedł przez ligę suchą stopą, notując dwadzieścia siedem wygranych i siedem remisów, co dało obronę tytułu mistrzowskiego. Co prawda przegrał w ćwierćfinale Pucharu Holandii z Feyenoordem po dogrywce, ale nie znaczyło to nic w obliczu sukcesu z maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego zdobycia Ligi Mistrzów. Amsterdamczycy w finale mierzyli się z Milanem po raz trzeci w tamtej edycji rozgrywek i po raz trzeci wyszli zwycięsko z tej batalii. Puchar ekipie Van Gaala zapewnił rezerwowy, niespełna dziewiętnastoletni Patrick Kluivert, strzelając decydującą bramkę na pięć minut przed końcem spotkania rozgrywanego w Wiedniu. Należy podkreślić, że Ajax nie przegrał żadnego meczu w tamtej edycji Champions League. Van Gaal mógł wreszcie triumfować. Kilka lat wcześniej kibice nie chcieli go jako pierwszego trenera, chcieli Cruyffa. On tymczasem wygrał dla Ajaxu o wiele więcej niż Cruyff, bo w tamtym momencie było to już drugie mistrzostwo Holandii i Liga Mistrzów. Wcześniej był też Puchar UEFA, a Cruyff jako szkoleniowiec tylko, jeśli można tak powiedzieć, wygrał dwa Puchary Holandii i Puchar Zdobywców Pucharów. Co więcej, Louis van Gaal dołożył jeszcze Puchar Interkontynentalny po zwycięstwie nad brazylijskim Gremio i Superpuchar Europy po pokonaniu Realu Saragossa. Nie jest tajemnicą, że relacje na linii Van Gaal-Cruyff nigdy nie należały do najlepszych, a ich konflikt ciągnął się przez długie lata. W kolejnym roku, czyli tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, Ajax zdobył trzecie mistrzostwo Holandii z rzędu. Było blisko kolejnego zwycięstwa w Lidze Mistrzów, jednak w finale po serii rzutów karnych lepszy okazał się Juventus. W holenderskiej drużynie pomylili się Edgar Davids i Sonny Silooy. Co by było, gdyby w finale mógł zagrać kontuzjowany Mark Overmars? Tego już się nie dowiemy nigdy. Jak się później okazało, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty był początkiem końca wielkiego Ajaxu Van Gaala. Klub nie popadł w kłopoty finansowe, ale jego sytuację wywróciło do góry nogami wprowadzenie prawa Bosmana. W skrócie, zawodnicy po wygaśnięciu kontraktu mogli opuścić klub bez sumy odstępnego. Ajax, relatywnie bogaty klub w skali Europy, grający od wspomnianego roku na supernowoczesnym stadionie, nie był w stanie zatrzymywać swoich najlepszych graczy w obliczu ofert z Anglii, Włoch czy Hiszpanii, wskutek czego w lecie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego w Amsterdamie nie było już nikogo z wyjściowej jedenastki, która wygrała Ligę Mistrzów cztery lata wcześniej.
Jak sobie radzili piłkarze Ajaxu w innych klubach? Van der Sar odnosił sukcesy w Manchesterze United. Reiziger, Kluivert i bracia de Boerowie grali w Barcelonie. Clarence Seedorf w Realu Madryt, Interze i Milanie, Edgar Davids w Juventusie, Bergkamp, Overmars i Kanu w Arsenalu. Jeśli chodzi o Van Gaala, to znów postanowił wejść w buty swojego wielkiego rywala, Johana Cruyffa. W lecie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego dostał propozycję pracy w Barcelonie, z której postanowił skorzystać. Tam musiał się mierzyć z legendą Dream Teamu, bo tak nazywano Blaugranę prowadzoną przez Johana Cruyffa. Z polskiej perspektywy warto wspomnieć o Johnie van den Bromie, trenerze Lecha Poznań w latach dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, który w Ajaxie Van Gaala zaliczył we wszystkich możliwych rozgrywkach pięćdziesiąt dwa mecze, strzelając osiem bramek. U Van Gaala w Amsterdamie epizod zanotował też asystent van den Broma z czasów Kolejorza, Denny Landzaat. I na tym koniec opowieści o Ajaxie Louisa van Gaala. Dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam na kolejny. Zachęcam też do obejrzenia innych filmów znajdujących się na moim kanale.